Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku z Kingdom Hearts Dream Drop Distance. Moi drodzy, został nam jeden świat, ostatni świat, The World That Never Was. Dosyć znajomy, słuchajcie, jest to oczywiście siedziba organizacji 13. Odwiedzaliśmy ten świat już nie raz, w innych częściach oczywiście. I teraz znowu sobie odwiedzimy w tej części, więc Visit this World. Gram oczywiście jako Sora w tej chwili. Najpierw będziemy musieli się chyba przebić. Dokładnie, najpierw będziemy musieli się przebić. To będzie naprawdę długi świat, uwierzcie mi, jest bardzo długi. Bardzo dużo cutscenek i bardzo dużo się tutaj wyjaśni. Muszę powiedzieć, że ta końcówka jest dosyć ciekawa. Naprawdę, naprawdę zachęca do gry w trzecią część, zaraz sami się o tym przekonacie. Dobra, muszę najpierw oczywiście te pszczoły boczne pokonać, żeby dostać się do głównej. Dobra. Chyba jeszcze jedna tylko została. Nie, jest, okej. Pięknie. Dawaj, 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 póki możemy, to bijemy ile wlezie. Super. Jeszcze troszeczkę zostało. Jeszcze troszeczkę. Okej, trzeba jak najszybciej pokonać te pszczółki, to wtedy szybciej dorwiemy się do głównej królowej. Okej, dwie chyba poszły. Zostały jeszcze dwie. No, dawać, dawać, dawać. Pięknie. No i to powinien być koniec. Zaraz się do niej dorwę. Super. I druga strona. Pięknie. No i mamy, słuchajcie, po królowej. Królowa została pokonana. Ring open. Teraz czas się dostać właśnie do tego świata jak najszybciej i zobaczyć, co się tam dzieje. No dobra. Jesteśmy na miejscu. Obtained Meteor. Super. Dostaliśmy jeszcze jakiś czar.
Wait, isn't this...
Ta muzyka w tym świecie tak mi się podoba, słuchajcie.
Is the organization World sleeping too? No, it can't be. I know I definitely found the 7 keyholes already. So I've got to be awake again, and in the real world. But why here?
Aw, what's the matter, sleepyhead?
Who's there? Show yourself!
We jumped through a lot of hoops to get you here. But it looks as if it's gonna pay off. <laughs>
You're part of this?
Hey, let's hit these plot points in order. Sora, Roxas. First, you must be wondering about your revised itinerary. Why am I here, not back home? The answer's simple. We brought you to this place. Hijacked your little slumber party before it started, and ever since we've been both your companions and your constant guides.
Before it started? Oh, the man in the robe. And so that guy in the black coat. And Xemnas.
Bingo! You were able to go back in time to just before your home became a sleeping world, only because a past version of you already existed there. And I can see, in the past, you already met Mr. Robe Guy. Yep, he was there then to make sure you ended up here now.
That's ridiculous!
It sure is. It's too perfect. Who'd ever believe it? Which is why you idiots never saw it coming. You thought you were off doing some kind of test, right? Well, test this. How come you're wearing the same clothes if you're already back home? You are not gonna wake up, okay? Look, there's no real versus dreams anymore. There's just you, us, and this.
I see. Fair enough. So what? At least I know who to blame for it.
Ooh, I see you still got that angry look down. But here's where I tag out. I got just a few more hoops I gotta jump through.
Huh? Huh? Huh?
Come with me.
What?
Pleasant dreams, kiddo.
Yes. This was where it started. At this point, I still had no idea that I was talking to myself. He cast away his bodily form just to set me on the appointed path.
What do you mean?
That is Xehanort, reduced to just a heart. The being you and your friends called Ansem.
Whoa! Him. Is that?
Yes. The point in time that Xigbar mentioned.
Me. Right before my world was swallowed by the darkness.
To move through time, you must leave your body behind. Ansem first sent me on my way, and then placed himself here when the time was right. That is what set all these events in motion.
What are you saying? That he knew everything that would happen?
No, not everything. But remember, Ansem possessed Riku and saw his experiences in real time.
So? That could only tell him so much. How did he know I would be here today?
Simple.
Kairi! Ah! What is...
You've been here many times. Your first journey, your voyage through memories, in the datascape, in your dreams, relived again and again, like deja vu.
King Mickey? Oh. Donald! Goofy! Pluto!
Moi drodzy, może pokrótce troszeczkę tutaj wyjaśnię, o co chodzi. Od początku był to po prostu plan Xehanorta, czyli zanim zaczęliśmy ten test, wszystko było już ukartowane. Tak naprawdę te 7 światów, które ocaliliśmy, powinny nas wybudzić ze snu, co się nie stało. Natomiast stało się to, że dotarliśmy do tego świata, gdzie organizacja ma właśnie swoją siedzibę. O co chodzi właśnie dalej? Po prostu, tutaj mogę to chyba zdradzić, ponieważ nie jest to chyba żadnym spoilerem. Ale potrzebują Sory, słuchajcie, potrzebują Sory, po prostu zamiennika. Potrzebują zamiennika, ponieważ na początku miał być tym zamiennikiem Riku. Natomiast Riku w jakiś sposób pokonał ciemność w swoim sercu, po prostu ją zamknął. Oczywiście ta ciemność cały czas tam jest, ale potrafi ją, powiedzmy, kontrolować, trzymać ją w zamknięciu. Natomiast kolejnym członkiem organizacji miał być Roxas, słuchajcie, czyli Nobody, dobrze mówię tak, Nobody właśnie Sory. Tak się nie stało. On był oczywiście przez krótki czas, ale później powrócił po prostu do ciała Sory. Jest po prostu to wszystko połączone. Natomiast ktoś musi być tym trzecim członkiem organizacji i tym trzecim członkiem chcą w tej chwili zrobić Sorę. Słuchajcie, on ma być oczywiście pojemnikiem na ciało Xehanorta, ponieważ ta nowa organizacja Ta nowa organizacja, która ma się składać z nowych członków 13. Może o tym nie będę mówił, ale dowiecie się pewnie w następnym odcinku lub jeszcze może w tym, zobaczymy. Więc tak naprawdę od samego początku, gdzie widzieliśmy właśnie tych zakapturzonych panów, czyli Xehanorta, Xemnasa, chociaż można powiedzieć, że to jest i to, i to był Xehanort, ponieważ dowiecie się o tym później, dowiecie się później troszeczkę o tym, więc nie będę zdradzał, ale po prostu oni prowadzili go jak za rączkę i aż doprowadzili go właśnie do świata, w którym w tej chwili się znajdujemy, czyli The World That Never Was. Podróżowaliśmy, słuchajcie, w różnych punktach czasu, więc byliśmy jakby w przyszłości, w przeszłości, w teraźniejszości. Xibar, dobrze mówię? Xibar, który tam widzieliście go, to też nie jest do końca już Xibar. Oczywiście ciało, wszystko zostało tak jak jest, ale no zobaczycie, to są po prostu zamienniki. Tak więc, moi drodzy, ruszamy dalej. W tej chwili przełączymy się tutaj na Riku. Dobra, convert. Nic nie mogę dać, bo za bardzo nie mam co. <laughs> Zobaczymy. Oczywiście rzucam się do tego samego świata. Pamiętacie, kiedyś ocaliliśmy Riku. W tej chwili to Riku będzie musiał ratować Sorę. No na to wygląda. Tak jak w wcześniejszym odcinku Xehanort mówił, że jakimś sposobem Riku pokonał tą ciemność w swoim sercu i dlatego już im nie jest potrzebny. Po prostu nie ma z niego żadnego pożytku, ponieważ nie ma tej ciemności. Nie potrafi tej ciemności się poddać. Po prostu pokonał ją, no można powiedzieć to szczerze, pokonał po prostu ciemność w swoim sercu. Dlatego nie ma żadnej wartości dla tej organizacji. Więc słuchajcie, co trzeba zrobić? No trzeba właśnie znaleźć nowego członka organizacji, tą 13. część, 13. osobę, ponieważ, tutaj może jeszcze dodam, wiecie, że tutaj X-Blade, czyli ten Keyblade, wiecie, to jest oczywiście Keyblade, ale pisany przez ten X taki, to jest ta, to jest po prostu, to jest liczba, czy tam liczba lub literka, tylko po prostu w jakimś alfabecie, ja już nie wiem, jaki to jest dokładnie alfabet, ale po prostu to jest X-Blade, ja będę mówił na to X-Blade, czyli Keyblade, który został podzielony na 20 części, 13 złych, 13 mroczności i 7, no, cholera, 7 <laughs> światłości. Tutaj już się zamotałem troszeczkę, bo muszę na dodatek jeszcze sterować Riku. Cholera, no nie mogę trafić.
Complete. Dobra, tutaj się już przebiliśmy, więc powinno być wszystko w porządku. Chyba dotarliśmy do końca. Dlatego jest 13 postaci potrzebnych, 13 członków organizacji, ponieważ musi być 13 części tego miecza po prostu, tej cholera, no Keyblade'a po prostu. 13 mrocznych części musi być i 7 światłości, żeby zacząć nową wojnę, słuchajcie, nową wojnę z Keyblade'ami w roli głównej, czyli Keyblade War. Dlatego ten 13 członek jest tutaj tak niezbędny.
Where am I now? Why am I here? I unlocked all 7 keyholes, so I should be back in the world I came from.
No dobra. Dobrze, no to co, moi drodzy, ruszamy, nie? Kurczę, bym musiał tutaj... Albo dobra, okej, lecimy. W tej chwili będziemy musieli dotrzeć do Sory. Więc trochę tam nas czeka po prostu tutaj <laughs> przejażdżki po tym świecie. Co my tu mamy? A właśnie, trochę się zmieniło także, słuchajcie, w moim equipie. Zobaczcie, jakie mam stwory. Udało mi się właśnie stworzyć tego smoka, tego dinozaura. On jest jednym z najlepszych właśnie spirytów, które możemy mieć w grze, ponieważ uczy nas dosyć mocnego ataku. Na razie jeszcze się go nie wyuczyłem, ale no to trochę czasu tam zajmuje. On po prostu ma bardzo, bardzo, po prostu dużo trzeba zbierać tych punktów, żeby mu te drzewko całe skompletować. Okej, Riku jest dosyć mocny, ponieważ 55, czwarty level gdzieś mam. Więc no nie ma problemu tutaj z tymi postaciami. Troszeczkę ciosy zmieniłem, słuchajcie. Balunga, czy tam balonra. Dosyć fajny cios, ponieważ balony, które wypuszczamy i po uderzeniu w te balony, one lecą właśnie w przeciwników, same się nakierowują. Nie jest to jeszcze ten najmocniejsza wersja, nie jest to jeszcze ta najmocniejsza wersja, bo jest chyba jeszcze mocniejsza. No chodź, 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 chodź. No ja pierdzielę, co za głupie zwierzę. Ucieka mi tu. Warto tutaj jeszcze podszkolić postacie, wiecie co, bo ja już grałem po prostu na drugim save'ie sobie troszeczkę, ale miałem problem tam z jednym bossem, nie będę zdradzał. Dosyć konkretnie mnie tutaj łoił, <laughs> muszę przyznać. Okej, wszyscy, wszyscy. Tutaj jeszcze chyba skarb był, ale otworzyłem go, tak? Nie, nie otworzyłem go jeszcze. Więc zrobię to teraz.
O, i tutaj mamy, słuchajcie, Reality Shift, który jest coś na wzór, słuchajcie, łączonego ataku z dwójki, Sory i Riku. Dosyć taki limit po prostu oni mieli tam na samym końcu, bardzo fajny. I to tak troszeczkę przypomina ten limit. Level 54 w tej chwili mam, więc trochę się pomyliłem, ale niedużo. <laughs> Dobra, to trzeba najpierw troszeczkę rozbić, żeby się otworzyło. Dobra, i teraz możemy wskoczyć do środka. Tutaj musimy, słuchajcie, mamy chyba trzy ruchy i musimy po prostu te białe takie punkty przeciąć i tyle. A to jest właśnie ten atak, więc wygląda znajomo, prawda? W dwójce coś takiego także było, tylko że tam mogliśmy tego używać jako limitu, a tutaj jest po prostu zrobione to jako Reality Shift i oprócz tych takich okrągłych rzeczy nic innego nie mogę rozwalić, tylko to. Dobra, tutaj jakieś lasery, trzeba uważać, ale chciałbym jeszcze zdobyć sobie ten skarb. To jest chyba duży nawet. Dawaj, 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 dawaj. Kurczę. Nieraz mnie wkurzają te, wiecie co, stwory, bo są tak duże, że się nie mieszczą w niektórych miejscach. Kuraga. Niezbyt przydatne, bo już mam to. Ale dobra, no. Tornado. Icebreaker, bardzo fajny cios, ponieważ pierwsza tura, bo on dzieli się po prostu na dwa etapy. Pierwszy możemy zamrozić przeciwnika, drugim walimy z ognia, więc atak jest jeszcze silniejszy, jeśli ktoś jest zamrożony. Co jest? A, widzicie, myślałem, że to mój złapał kogoś, ale to jest przecież inny tyranozaur. Dobra, podlecz się. Mogę zrobić tu łączenie, ale jeszcze tego nie będziemy robić. Może na następną grupkę. Udamy się dalej. Tutaj coś jest. Dobra, super. Przejdziemy w koło i sprawdzimy wszystko. Przydałyby mi się troszeczkę lepsze też ciosy. Nie są złe, ale w tym etapie gry można już mieć o wiele lepsze. Okej, wszyscy, wszyscy. Zobaczmy z tej strony. Jest także skarb, super. Podnieśmy go zatem. Co tam jest? Eliksir.
No dawaj, dawaj, puszczaj tą osłonę. Zamroził mnie jeszcze na dodatek, zatrzymał po prostu czas. <laughs> O Jezu. Dobra, puścimy może bąbelki. Dobrze, tutaj możemy właśnie... No w sumie do tego miejsca powinniśmy dotrzeć. O właśnie, super. To zaraz rozwalę, jeszcze sprawdzę coś. No chyba tutaj... Wow, co jest? Zapomniałem, że to w nas strzela, więc spoko. Rozwalmy to jak najszybciej. No i super. Dobra, jest przejście na dół. Wejdźmy do środka zatem, moi drodzy. Rozwalmy to wszystko, co tutaj jest. Powinno pójść szybciutko. No i super. Uruchomiliśmy tutaj platformę. Nie wiem czasem, czy dobrze zrobiłem, bo tam była chyba skrzyneczka też jedna jeszcze. Jedna tu została, czekajcie. Nie, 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 chyba nic nie straciłem. No, odsuń się. Pamiętacie te schody? Przypominają wam coś? Bo mi przypominają właśnie tutaj opening z dwójki. Jakiś double jump nam doszedł. W sumie można sprawdzić to. To może być dosyć ciekawe. Pewnie to jest w tym drugim, czekajcie, drzewku. Double flight jest. Counter aura to można założyć, chociaż i tak z tego prawie nie korzystam. Double impact. No zobaczmy. No rzeczywiście, mogę się wybić podwójnie teraz. Przydatna sprawa. Zobaczcie, te schody, nie? Znaczy teraz to nie są schody, ale po prostu w takim okręgu jest to zrobione i przypomina strasznie z dwójki ten opening. O, prawie spadłem. <laughs> Okej, tam coś jest, chyba jakaś... Chociaż nie, niekoniecznie. Tam jest chyba wyjście nawet, ale sprawdźmy może jeszcze inną stronę. Bo możemy jeszcze tutaj wejść. Połączę może się, wiecie co? Okej, teraz mamy super kosę, bardzo długą. <laughs> Dobra, dawać, dawaj, dawaj, dawaj. Jak na limit podwójny, powiem wam tak, fajnie to wygląda, ale żeby jakiś super konkretny damage tym zadawać, to nieraz nasze ciosy, te super specjalne ciosy więcej zadają niż te limity w tej chwili. Okej. Coś tu jest. Spróbujemy meteorem większość wyeliminować. Cholera no, są tak lata w boku. Z boku po prostu. Czymś mnie tam cały czas atakuje, jakimiś lodowymi atakami. Dawaj, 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 rozmrażaj, <laughs> rozmnażaj. <laughs> Tam jeszcze jeden został. I już chyba wszyscy. Co to za pomieszczenie? Dobra, można pewnie się jakoś na górę dostać. Tylko że widzę... Po tych ściankach nie mogę się wspinać. Trzeba po prostu... O! Po tych czerwonych nie można się wspinać, moi drodzy. Więc trzeba korzystać właśnie tylko z tych, które nie są czerwone. <laughs> Okej, czy tylko to tu jest dostępne? Wydaje mi się, że jeszcze coś może być. I jest, rzeczywiście. Specjalna ściana, po której Dark Splitzer. Slicer czy Splitzer? Specjalna ściana, po której nie można biegać za bardzo. Okej. Sprawdzę jeszcze, co to jest za cios. Dark Splitzer. Riku only. Można zobaczyć, co to jest. Może tornado wywalę. Aha, dwa sloty aż potrzebujemy. Tornado Strike. Ja bym chciał to zamienić. Czekajcie, co mi w ogóle... Kuraga. Kuraga musi być. Leczenie musi być. Teraz w tym momencie po prostu jest niezbędne. Przynajmniej jedno takie leczenie. Dobra, pójdziemy w drugą stronę. Tutaj jest właśnie wyjście. Okej. Wiecie co, pokonamy sobie tą grupkę tutaj tych Dream Eaterów i skończymy w tym miejscu, bo naprawdę uwierzcie mi, że ten świat jest tak długi, że trzeba po prostu to podzielić na kilka odcinków. Jest najdłuższym chyba światem ze wszystkich.
Bardzo dużo scenek. Po prostu etap, który przechodzimy, to jest chyba jedyny teraz, który teraz robię. Z Riku. Później będzie dużo cutscenek, bardzo dużo cutscenek i jakaś walka z bossem, znowu cutscenka, walka z bossem i tak w koło. Więc tylko ten etap trzeba przejść. Patrzcie, ile się pojawiło ich. A myślałem, że wybiłem wszystkich w tym etapie. Dobra, rozwal jeszcze tego tygryska. Czy nie wiem, co to tam jest, ale skacze jak tygrys. Aha, tak to działa, słuchajcie. Rzeczywiście, zatrzymujemy postać jakiegoś tam przeciwnika i wtedy naparzamy go tymi ciosami. Okej. Tutaj będę musiał jeszcze zrobić, słuchajcie, zaraz, żeby pasek mi nie zniknął. Wydłużyć go. Więc ja sobie to zrobię poza nagraniem, a was zapraszam oczywiście na kolejny odcinek. Jeśli wam się ten podobał, zostawcie łapkę i do zobaczenia. Cześć!